Termy Bolesławiec to nie tylko basen, urządzenia wodne czy sauny. Tam też z pewnością miło jest spędzać czas w trakcie zimowych ferii, ale dla spragnionych intensywnych zajęć sportowych czekają tam sale treningowe, w których doświadczeni instruktorzy czekają na chętnych do ćwiczeń.
Jak co roku Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji w Bolesławcu przygotował bardzo ciekawą i bogatą ofertę zajęć sportowo-rekreacyjnych dedykowanym dla bolesławieckich uczniów szkół podstawowych w wieku 6-14 lat. W chwili obecnej znajdujemy się na salce sportowej Bolesławieckich Term, gdzie prowadzimy różnego rodzaju zajęcia sportowo-rekreacyjne. To jest ćwiczenia ogólnorozwojowe, zabawy i gry.
Dobre wyposażenie sali treningowej daje możliwości na prowadzenie różnorodnych ćwiczeń, których dobór zależy już tylko od instruktora i możliwości ćwiczących.
To co? Zaciskamy sobie piąsteczki, tak? I biegniemy teraz w ten sposób. Popatrzcie, jak tu Szymon robi. On tu robi na wzorcowo. Brawo! Tylko wyprostuj się i wytrzymaj te 30 sekund.
Instruktor Tomasz Kubis prowadzi fantastyczne i ciekawe zajęcia. Również podczas ferii zimowych mamy przeprowadzone dwie wycieczki po Bolesławcu, to jest ceramicznym szlakiem i wokół rynku i Starego Miasta, która odbyła się już w poniedziałek. Natomiast wycieczka ceramicznym szlakiem odbędzie się w przyszły piątek.
Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji, który organizuje te zajęcia, posiada wiele obiektów sportowych, które w tym czasie stoją otworem przed uczniami spędzającymi ferie w mieście.
Mamy również przygotowane 7 zajęć tutaj właśnie na salce termowskiej oraz jedne z zajęcia z pływania bolesławieckich term. Mamy również fantastyczne zajęcia z nurkowania przeprowadzone 4 razy podczas ferii zimowych oraz 6 razy pływanie w wodzie, zabawy i gry w Bolesławieckim Parku Wodnym Orka.
Większość zajęć, które odbywają się na obiektach MOSiR-u, to formy znane już z ferii w ubiegłych latach, ale są też nowości.
Mamy prowadzone zajęcia 2 razy z kręgielni Ibis Styles Bolesławiec. Wczoraj były pierwsze, w przyszłym tygodniu o godzinie 13 w piątek mamy drugie. Taką wisienką na torcie bolesławieckich ferii zimowych z MOSiR Bolesławiec pod tytułem Ferie w mieście nie muszą być nudne będzie podsumowanie w przyszłą sobotę od godziny 10 na lodowisku, które znajduje się na Leśnym Potoku.
A w trakcie ferii lodowisko otwarte jest przez cały tydzień w godzinach od 9 do 20, z godzinną przerwą techniczną od 14 do 15.